Hearthstone! Heroes of Warcraft.
Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Hearthstone Heroes of Warcraft. Okej, no to lecimy z kolejnym pojedynkiem. Okej, znalazło nam już przeciwnika. Śluzorzeł, Tauren, Golem oraz trędowaty gnom doszedł nam do łapy. Wyrzućmy śluzożera
Dusza będzie moja!
Zgładziciela!
i akceptujemy. Kapłanka, okej.
Czemu mnie wzywa?
Okej. No to my wystawimy trędowatego gnoma i kończę turę. Bagienny raptor, okej. No to ja użyję
Musimy oczyścić słoneczną.
kapłanki. No i kończę turę.
Oby strzegli mnie przodkowie!
A, on też ma Taurena. Okej. Kogo by tutaj użyć? Golema? Niechaj będzie. Zrobię to tak. I kończę turę.
To Stingo!
Tarczowy. Fuck. Szkarłatny? Czy obrońca? Albo Hex. Hex bardziej się sprzedaje na tych koksów. Nie wiem. Może szkarłatnego użyję. Zrobię to tak. Zobaczymy, co teraz wystawi.
Okej, dobiera kartę. A, cholera, o chuj. No to muszę niestety użyć heksa.
Dołącz.
Zrobię to tak, wezwę totem i kończę turę. Co tym razem zrobi przeciwnik?
Jestem gotów.
Ogrzymak. Okej. O, mam burzę z piorunami, bardzo dobrze. Zrobię to tak i tak.
Gotowe.
Może źle zrobiłem, no ale cóż. O kurwa, piekielny ogień. A, pierdol się. Co mogę teraz zrobić? No tylko kruszy skalny oręż użyć. I zrobić to tak. Oraz Taurena dać. A, strasznie pomieszał ten piekielny ogień. Żółwior? Okej.
Wychodzę z pustki.
O, okr. Super. No to ja użyję sobie tak. No i tak.
Tarcza za Argus!
Pokaż, co potrafisz.
No i jedziemy. Dobiera kolejną kartę.
Jestem ostrzem bogini.
O kurwa, uleczył się. Niech to. Okej, mam śluzożera, bardzo dobrze. Okr czy śluzożer? Lepiej śluzożer. Zrobię to tak. Tak. I kończę turę.
Okej, zaatakował. Okej, zrobił to tak. O kurwa, ognisty obrzym. Ojej, oj. No to cóż, no to użyjemy tego ogra. Zrobimy to tak.
Prosto w wyłom!
Tak i tak. Lecisz.
Moje oczy otwarte.
Uleczył się znowu, fuck.
Giermek, do mnie!
Ajajaj.
Gotów, panie.
O, bardzo dużo stworów niestety. No trudno. O, mam żywiołaka. Nie wiem, czy mi coś to da. No właśnie. Jakbym bił cały czas bohatera, to bym... Zostało mu 8 HP.
Tak sobie myślę.
Cholera. Tak nie zrobię, bo przyzwie demona. Co by tutaj zrobić? Żywiołaka dać? Niechaj będzie. Zrobię to tak. Tak. I tak. Kończę turę. Niestety to będzie chyba ostatni odcinek na tej arenie. No właśnie. Przegrana. A, burzowienny topór. No już przegrałem. Okej.
Prowadźcie mnie, żywioły.
4, 6, 9. Moc krwi. Nie no, on po prostu się ze mną bawi, tak?
Przychodzę.
A ja nie lubię takich, wiecie, zabaw. Nie no dobra. Otwórzmy, co tam będziemy mieli.
Paczka 50 golda oraz 55 pyłu. A w co w paczce będzie? Zobaczymy. O, epic. Rzadka karta. No i chyba tyle. Tajemny golem. Morski olbrzym. Okej. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Na razie i cześć. Jeśli spodobał Ci się mój film, kliknij kciuka w górę. Skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara.